Legenda futbolu blisko transferu do M L S. Młody Węgier na radarze piłkarskich rekinów. Atletico Madryt szykuje wielki transfer. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Jak już kilka dni temu poinformowaliśmy, to koniec pewnej epoki. Kevin De Bruyne, absolutna legenda Manchesteru City i kluczowy architekt ery dominacji pod wodzą Pepa Guardioli, zdecydował się na zakończenie swojej przygody z klubem. trzydziestotrzyletni Belg ogłosił swoją decyzję kilka dni temu, a teraz pojawiają się konkretne doniesienia co do jego przyszłości. Jak informuje prestiżowy brytyjski dziennik The Times, wszystko wskazuje na to, że pomocnik dołączy do Interu Miami, gdzie czekają już Leo Messi i Luis Suarez. To właśnie klub Davida Beckhama, który konsekwentnie buduje globalną markę w M L S, ma być nowym domem dla Belga. Projekt sportowy, którego trzonem są ikony światowego futbolu, ma przyciągnąć kolejną wielką gwiazdę, tym razem z Premier League. Inter Miami nie tylko rozbudza marzenia fanów, ale rzuca również wyzwanie całej amerykańskiej piłce nożnej, której poziom systematycznie rośnie. Jak informują amerykańskie media, początkowo głównym kandydatem do pozyskania De Bruyne miał być San Diego, nowa drużyna M L S. Jednakże klub ten miał wycofać się z wyścigu z powodu barier finansowych, a dokładniej zbyt wysokiego wynagrodzenia, jakiego oczekuje Belg. W przeciwieństwie do nich Inter Miami jest gotowe spełnić żądania pomocnika i uczynić go kolejnym symbolem nowego świata w piłce. Połączenie De Bruyne, Messi, Suarez to nie tylko marketingowa bomba, no ale przede wszystkim piłkarski majstersztyk, nawet jeśli każdy z nich znajduje się w końcowej fazie kariery. Powiedzmy sobie szczerze, M L S nigdy wcześniej nie była tak blisko stworzenia czegoś, co mogłoby przypominać galaktyczny zespół rodem z Europejskiej Ligi Mistrzów. Jeśli transfer dojdzie do skutku, będzie to wydarzenie sezonu w amerykańskiej piłce. De Bruyne odchodzi jako ikona Manchesteru City. dziesięć lat, sto asyst, pięć tytułów mistrza Anglii i niezliczone momenty wielkości. Teraz pora na nowe wyzwania i wszystko wskazuje na to, że będą one miały miejsce na słonecznej Florydzie. Miloš Kerkez przebojem wdarł się w salony europejskiej piłki nożnej. dwudziestojednoletni węgierski lewy obrońca stał się jednym z objawień sezonu Premier League i nic dziwnego, że największe futbolowe marki chcą mieć go u siebie. Obecnie piłkarz Bournemouth znalazł się na celowniku trzech gigantów: Liverpoolu, Realu Madryt oraz Bayernu Monachium. Rywalizacja o jego podpis może zamienić się w transferową wojnę. Kerkez dołączył do Bournemouth latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z A S Alkmaar i od razu stał się jednym z kluczowych ogniw drużyny.
Jego dynamiczne wejścia, siła fizyczna i dojrzałość taktyczna zwróciły uwagę największych skautów w Europie. Zespół Andoniego Iraoli jest rewelacją sezonu, walczy o europejskie puchary, a Kerkez należy do fundamentów tej niespodziewanej kampanii. Według doniesień angielskich mediów Liverpool od dawna obserwuje Kerkeza i przygotowuje się do oferty, ale sytuacja ulegnie zmianie, gdy do gry wkroczy Real Madryt albo Bayern Monachium. Niemiecki gigant już miał nawiązać kontakt z otoczeniem piłkarza. Co więcej, Bayern Monachium nie obawia się wysokich kosztów operacji, które mogą sięgnąć nawet pięćdziesięciu pięciu milionów euro. To reakcja na kontuzję Alphonso Daviesa, który wypadł z gry po zerwaniu więzadeł i najpewniej nie wróci przed październikiem. Real Madryt również nie pozostaje bierny. Carlo Ancelotti szuka wzmocnień na bokach obrony, a młody, ofensywnie usposobiony Kerkez pasuje do profilu gracza, którego królewscy chcą mieć w kadrze. Dla Bournemouth to idealna okazja na rekordową sprzedaż. Kontrakt piłkarza obowiązuje do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, więc klub nie ma presji i może windować cenę. To będzie jedno z najgorętszych nazwisk letniego okienka transferowego. Miloš Kerkez. Jeszcze niedawno anonimowy talent z Eredivisie, dziś gracz, o którego biją się najwięksi. Po brutalnej porażce zero do trzech z Arsenalem na Emirates Stadium Real Madryt stoi przed niemal niemożliwym wyzwaniem. W historii nowożytnej Ligi Mistrzów taki comeback się nie zdarza, ale w przypadku królewskich nic nie jest niemożliwe. Santiago Bernabéu, stadion cudów i epickich zwrotów akcji, ponownie staje się jedyną deską ratunku dla najbardziej utytułowanego klubu Europy. Lucas Vázquez, Thibaut Courtois już po meczu dali jasny sygnał. To jeszcze nie koniec. Choć Carlo Ancelotti ostrożnie podkreśla, że szanse są bardzo małe, piłkarze wiedzą, że Bernabéu potrafi zdziałać cuda. Przypomnieli o niezapomnianych nocach z P S G, Chelsea, Manchesterem City i Bayernem, kiedy Real, mimo bycia na skraju eliminacji, wracał do życia w najbardziej spektakularny sposób. Ale historia nie zawsze była łaskawa. Gdy w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym Real uległ Borussii Dortmund jeden do czterech, zwycięstwo dwa do zera w rewanżu nie wystarczyło. Przegrał również z Benficą w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Są to jednak jedyne tak drastyczne porażki, które nie zostały odwrócone. Z kolei scenariusze pozytywne. Derby County od jeden do czterech do pięć do jednego, Anderlecht od zero do trzech do sześciu do jednego, czy Borussia Mönchengladbach od jeden do pięciu do czterech do zera. Real zawsze potrafił znaleźć motywację, by przekroczyć granice niemożliwego. Ostatnie lata to apogeum magii. Rodrigo, Bellingham czy Vinicius to symbole nowej ery cudów. Teraz po blamażu w Londynie Real Madryt ponownie musi wspiąć się na wyżyny możliwości.
Wiara w stadion, w klub, w historię i w mentalność zwycięzców to wszystko będzie niezbędne, by napisać kolejny rozdział w księdze remontad. Środa, szesnastego kwietnia, Santiago Bernabéu. Miejsce, gdzie futbol oddycha najgłębiej, a niemożliwe często znaczy jeszcze nie teraz. Przenieśmy się do innej części Madrytu, gdzie i tam szykuje się prawdziwe trzęsienie ziemi. Według informacji przekazanych przez El Nacional, Atletico Madryt poważnie rozważa sprowadzenie Kubo jako następcy Antoine'a Griezmanna. Francuz może pożegnać się z Metropolitano już po zakończeniu obecnego sezonu, a jego kolejnym przystankiem może być M L S lub Liga Saudyjska. Kubo, gwiazda Realu Sociedad, znalazł się na celowniku największych klubów Europy, od Liverpoolu przez Bayern Monachium aż po Tottenham. Mimo to wszystko wskazuje na to, że najbardziej konkretne ruchy wykazuje Atletico Madryt. Diego Simeone wskazał dwudziestotrzyletniego Japończyka jako absolutny priorytet w przypadku rozstania z Griezmannem. Kubo idealnie wpasowuje się w filozofię Argentyńczyka. Dynamiczny, kreatywny i wszechstronny. Może grać na obu skrzydłach, nie boi się odpowiedzialności, a jego liczby w tym sezonie czterdzieści cztery mecze, siedem goli, cztery asysty potwierdzają stabilną formę. Sam Kubo nie odrzuca możliwości przeprowadzki do stolicy, choć podkreśla, że czuje się świetnie w Realu Sociedad, to nie ukrywa, że pragnie awansować sportowo. Gra w Lidze Mistrzów i walka o tytuł mistrza Hiszpanii z Atletico byłaby dla niego kolejnym krokiem. Dodatkowo zainteresowanie wykazuje Aston Villa, ale to Los Colchoneros są najbliżej zakontraktowania ofensywnego asa. Klauzula wykupu Kubo opiewa na sześćdziesiąt milionów euro, jednakże Atletico Madryt zamierza negocjować. Klub z Madrytu rozważa włączenie innych zawodników do transakcji, aby obniżyć koszty operacji. Taka strategia była już z powodzeniem stosowana w przeszłości przez zarząd z Madrytu. Transfer Japończyka do Atletico Madryt byłby nie tylko wzmocnieniem kadry, ale i mocnym sygnałem dla reszty ligi. Simeone nie zamierza odpuszczać. Era Griezmanna może się kończyć, ale w jej miejsce nadciąga nowa fala i ma twarz Kubo. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!